Cześć, witajcie w trzecim odcinku z serii Road to Glory z zespołem Queen's Park Rangers. Jesteśmy na ostatniej prostej sezonu. Zaraz ostatni mecz ligowy z zespołem Derby County, a później walka o marzenia. Ale dziś nie tylko mecze, będzie też trochę o przyszłości klubu, bo tak, mowa tutaj o naborze juniorów, a tam dzieje się dość ciekawie. Natomiast zanim przejdziemy do naboru juniorów, chciałbym Wam pokazać kwestię naszej sytuacji w lidze. Sky Bet Championship po 45 kolejkach jesteśmy pewni udziału w barażach. Ostatnia kolejka i mecz wyjazdowy z Derby, które tak naprawdę walczy o udział w tych barażach i być może walczy o to, aby to oni byli naszym przeciwnikiem w pierwszym meczu półfinałowym. Zerknijmy teraz na kwestię finansów. No niestety koszt rozbudowy obiektów młodzieżowych to było kilka milionów funtów, w związku z czym nasz aktualny bilans wciąż nie jest najlepszy. Jesteśmy już prawie 7 milionów pod kreską. No i w prognozach mamy informację, że ten sezon zakończymy z mankiem wielkości blisko 10 milionów funtów. Na prognozy na lata kolejne są nie lepsze. No, jeżeli utrzymamy tą tendencję z obecnego sezonu, no to nasz klub będzie tonął w długach. Nie możemy na to pozwolić. No niestety nie mamy póki co innych narzędzi niż sprzedaż najlepszych zawodników, bądź sprzedaż tych zawodników, których nie widzimy w naszym składzie. No i też przede wszystkim dajcie znać, co sądzicie o tym, czy ten zespół jest w stanie wygrać te baraże, wejść do Premier League. Przyjrzyjmy się zawodnikom, których na pewno będę chciał się pozbyć. Między innymi Paul Nardi, który przegrał rywalizację z naszym pierwszym golkiperem Samem Ticklem, który może jawić się jako małe objawienie tego sezonu. Średnia ocen 6,94, kilka naprawdę dobrych występów i solidna, równa forma. Kolejnym zawodnikiem jest Morgan Fox, lewy obrońca, który przegrał rywalizację z Harvey Vale'em, więc będzie chciał opuścić nasz zespół. Kolejnymi zawodnikami, których sprzedaż rozważa, no to Nicolas Madsen, ponieważ budzi zainteresowanie zespołów z Ligi Francuskiej. No ale myślę, że jeżeli pojawią się na niego chętni, to będzie to jeden z tych zawodników, których będziemy chcieli sprzedać.
żeby poprawić sytuację finansową naszego zespołu. Na pewno będę chciał pozbyć się również Lukasa Andersena. Nieważne, czy uda nam się awansować do Premier League, czy nie. Jest to zawodnik, który technicznie może się nadaje, natomiast fizycznie zdecydowanie odbiega od realiów dość siłowej Skybet Championship. No i myślę ostatni z zawodników, którzy będą musieli odejść albo których będę próbował się pozbyć, to Michael Frey. Postaram się wykorzystać całkiem niezłą formę tego zawodnika, zdobywcy 11 bramek w 28 meczach. Natomiast jak widzicie, nie jest to też mój pierwszy wybór. Moim pierwszym wyborem jest na pozycji napastnika Tyrese John Jules, zdobywca 12 bramek, natomiast zdecydowanie młodszy i bardziej perspektywiczny zawodnik. Pokażę Wam też kolejnego zawodnika, który budzi zainteresowanie, natomiast zdecydowanie nie będę chciał się go pozbyć. Jest to 18-letni Kieran Morgan, zawodnik, który w pierwszej części sezonu został przeze mnie wypożyczony do zespołu Colchester występującego na poziomie League 2. Rozegrał tam 23 spotkania, wszystkie mecze w zespole Colchester w pierwszej części sezonu. Ściągnąłem go z wypożyczenia na początku stycznia, wiedząc, że będę pozbywał się Iliasa Shaira. Zawodnik ten otrzymał ode mnie nowy kontrakt, który podpisał 22 stycznia, no ale jak widzicie, już budzi zainteresowanie Newcastle i Manchesteru United, co każe sugerować, czy co sugeruje nam, że ten zawodnik no, jest obdarzony sporym potencjałem. To tyle w temacie zawodników. No a teraz może przyjrzyjmy się kolejnym zawodnikom, którzy mogą w przyszłości stanowić o sile tego zespołu. Nabór naszych juniorów został określony przez naszego asystenta jako całkiem dobry. Widzimy tutaj 3,5 gwiazdki w skali maksymalnie 5. No i mamy dwóch zawodników, którzy są oceniani jako zawodnicy z wysokim potencjałem. No i tutaj menedżer zespołu 21 wskazuje, że największym talentem może być Kosowianin Jeton Idrisi, który może grać na środku ofensywnej pomocy, jako środkowy pomocnik bądź jako skrzydłowy. Widzimy, że ten zawodnik ma kilka mankamentów, ponieważ no, bardzo słaba siła i nie najlepsza sprawność. Każą sugerować, że na skrzydle jednak chyba nie będzie się nadawał. Natomiast całkiem fajna błyskotliwość, Dobry przegląd sytuacji, przegląd pola, przyjęcie, technika, wykończenie akcji wskazuje nam to, że jako ten środkowy ofensywny pomocnik być może będzie w stanie się na tyle rozwinąć, żeby w przyszłości przebić się do naszego pierwszego zespołu. Szkoda, że tutaj determinacja nie jest na najwyższym poziomie, no ale wysoka waleczność. Zobaczymy, jak będzie się rozwijał. Być może jako jakiś środkowy ofensywny bądź środkowy pomocnik będzie w stanie przebić się do pierwszego zespołu. Kolejnym najlepiej ocenianym talentem jest Irlandczyk Mark Dunn, lewoskrzydłowy z wiodącą lewą nogą. Widzimy, że może też tutaj szkolić się na pozycji napastnika bądź lewego pomocnika. Całkiem dobre kwestie przyspieszenia i szybkości jak na 16 lat. Całkiem dobra błyskotliwość, niezła technika, super technika, no i niezłe dośrodkowania. Musi popracować nad dryblingiem, decyzyjnością, siłą i wytrzymałością, no ale jest to jakiś materiał na zawodnika, który może w przyszłości się przebić również do pierwszego zespołu, tak jak Kosowianin Idrisi. Z kolejnych wysoko ocenianych zawodników to Dave Hope, środkowy obrońca, który niestety no, ma gorsze obecne umiejętności i tutaj jako środkowy obrońca jest to mocno widoczne, ponieważ krycie i odbiór, a także gra głową nie na nie największym poziomie, no ale ten zawodnik ma jedynie 15 lat, więc liczę, że być może będzie mógł się jeszcze rozwinąć na tyle, że podobnie jak poprzednicy będzie w stanie przebić się do pierwszego zespołu. W przypadku tego zawodnika pocieszające jest to, że wykazuje się dość sporą determinacją, co może sugerować, że będzie walczył o to, żeby się do tej seniorskiej piłki przebić. Z pozostałych zawodników, z którymi chcę podpisać kontrakt i którzy oceniani są całkiem ok, no to Szwajcar Dawid Ngoj, napastnik. Ten cechuje się fantastyczną determinacją, natomiast chyba bardziej widzę go na skrzydle, ponieważ no, dribbling i dośrodkowania są lepsze niż wykańczanie akcji. Niemniej jednak słaba szybkość trochę go jednak jako tego skrzydłowego dyskryminuje. No pewnie będę musiał robić z niego napastnika, no ale też jako napastnik gra głową Oceniana na 4 punkty, nie wróży nam tutaj jakiegoś potencjału. Zobaczymy, jak się będzie rozwijał. Myślę, że to zawodnik, któremu też będziemy się bacznie przyglądać. Pozostali zawodnicy, z którymi podpisałem kontrakt, to Jamie Harrison, też bardziej ze względu na tą determinację i na dobre podania i przegląd sytuacji. Zobaczymy, jak się rozwinie ten młody środkowy pomocnik. Mamy też kontrakt dla Gabriela Sule. Gabriel Sule to skrzydłowy bądź napastnik, cechuje się dość dużą szybkością, dobrym dryblingiem, całkiem dobrą techniką, no ale w jego przypadku ta determinacja jest na bardzo niskim poziomie, ale to też zobaczymy, jak będzie się jeszcze rozwijał. No i prawdopodobnie zaproponujemy jeszcze kontrakt 15-letniemu lewemu obrońcy Danielowi Tomasowi, który jeżeli byłby w stanie poprawić grę głową i krycie, to może być z niego lewy obrońca, który gdzieś myślę, że będzie mógł przebić się do poziomu Championship, więc zobaczymy, jak będzie się rozwijał. Być może będziemy mogli też w przyszłości sprzedać go i jakoś na nim zarobić. To myślę tyle w kwestii naboru juniorów. My zobaczmy też, jak prezentowała się obecna forma. No jak to pod koniec sezonu, dość duża sinusoida, spory kryzys na przełomie lutego. No i fatalny marzec, zobaczcie, w marcu nie wygraliśmy żadnego z 5 meczy, jedna porażka i 4 zremisowane spotkania. Lepiej zaczął się dla nas kwiecień, no ale tutaj forma zdecydowanie w kratkę. No i zobaczymy, jak to będzie w ostatnim spotkaniu ligowym, na którym widzimy się już zaraz. Ok, finałowe spotkanie sezonu zasadniczego Sky Bet Championship zagramy na stadionie Pride Park w Derby. W tym meczu wystąpimy w składzie widocznym na tym ekranie. Chcę tutaj ograć wszystkich zawodników, którzy jeszcze nie są w najlepszej kondycji ze względu na mniejszą liczbę występów w ostatnim czasie. Zależy mi, żeby to spotkanie wygrać, ponieważ gdybyśmy to spotkanie wygrali, zapewnilibyśmy sobie trzecie miejsce i myślę znacznie słabszego rywala w pierwszym meczu barażowym. No a jeżeli udałoby nam się zakwalifikować do finału baraży, pojechać na Wembley, no to sami wiecie, że takie mecze, gdzie tylko jedno spotkanie decyduje o wszystkim, w takich spotkaniach, w takich meczach wszystko może się zdarzyć, czego przykładem jest Sunderland z obecnego sezonu w realnym świecie. Nasz zespół w meczu z Derby Przystępuje do pierwszego ataku, który pokazuje nam silnik meczowy, no ale niedokładne rozegranie piłki i drużyna Derby będzie miała okazję do swojego ataku. Pierwszy rzut rożny w tym spotkaniu z narożnika młody Kieran Morgan. Dośrodkowanie w pole karne, ale nic z tego ostatecznie nie wyszło. Przejdźmy może na kluczowe wydarzenia. Zobaczymy, czy silnik będzie nam tutaj pokazywał jakieś akcje. Mamy kolejną akcję, rzut z autu, krótkie rozegranie, dośrodkowanie na długi słupek. Tutaj jest Selar, Jean Selar, jeszcze Harvey Vale, zablokowane uderzenie Morgana i nie mamy z tej sytuacji żadnej bramki. Natomiast widzimy, że początek meczu zdecydowanie należy do nas. Dużo większe posiadanie piłki, kilka sytuacji już stworzonych, no ale to gospodarze wychodzą na prowadzenie, chociaż chroni nas chorągiewka sędziego. Ja w takim wypadku zachęcę nasz zespół do kontynuowania tego naporu na bramkę przeciwnika. Tymczasem gospodarze mają szansę na kontratak, no ale nie zdecydowali się na szybkie przetransportowanie piłki w obręb naszego pola karnego. Budują tą akcję powoli od tyłu i długim podaniem wprowadzają w pole karne Barry'ego, który uderza, jego strzał broni jeszcze sam Tickle, ale w polu karnym niepilnowany Salvesen dobija strzał kolegi i no to gospodarze wychodzą na prowadzenie. Już widzimy, że Southampton wyprzedza nas w tabeli i zobaczmy, Bristol gra u siebie z Preston, więc wygrana da im baraże, ale to Preston właśnie zdobywa bramkę i chyba to Derby wskakuje na miejsce barażowe. Natomiast wiemy też, że my spadając na pozycję czwartą, pierwszy mecz barażowy będziemy rozgrywali z zespołem, który jest na miejscu piątym, a tym zespołem jest drużyna Sheffield United. Ja tutaj zachęcę mój zespół, powiem im, że wierzę w ich umiejętności, że tak naprawdę trochę pechowo przegrywają, ponieważ no duże posiadanie piłki, kilka strzałów, no nie są to strzały może jakiejś najwyższej próby, bo XG nie jest najwyższe, no ale zobaczymy. Prawdopodobnie około 60 minuty będziemy przeprowadzali pierwsze zmiany. Mamy jeszcze pół godziny, zmieńmy mentalność na ofensywną, zachęćmy też nasz zespół, zróbmy jakieś zmiany, dajmy impuls do tego, aby odrabiać te straty. Na pewno wpuścimy Alana Campbella za Sama Fielda, na pewno wpuścimy Romana Esse i na pewno wpuścimy Taylora Richardsa. Zastanawiam się nad zmianą Karamoko Dembele, ale no nie, no tutaj nie za bardzo możemy kogokolwiek wpuścić w jego miejsce. Nie najlepiej gra Varane i tutaj pojawi się Nicolas Madsen. 62 minuta, zostawimy sobie jeszcze jedną zmianę do 75. Będziemy trzymali Johna Julesa, dajmy mu jeszcze szansę, no ale chyba nie zanosi się na to, żebyśmy tutaj byli w stanie w jakimś większym stopniu zagrozić gospodarzom. 72 już minuta, będziemy wpuszczali Michaela Freya. Michael Frey, który zmieni Johna Julesa. Zażądajmy jeszcze trochę zaangażowania od naszego zespołu. 83 minuta meczu, przegrywamy na Pride Park. No i to sugeruje nam, że będziemy w barażach grali z zespołem Derby. Derby, które dzięki tej wygranej i porażce zespołu Sheffield United z pewnym już awansu Ipswich uplasowali się ostatecznie na piątej pozycji, a więc to oni będą naszym przeciwnikiem w pierwszej turze meczy barażowych i mam nadzieję, że uda nam się tego przeciwnika w dwumeczu pokonać. Zostawcie komentarz, dajcie znać, czy widzicie jakiś postęp względem tych pierwszych odcinków. Mam nadzieję, że będzie się Wam oglądało tą serię i słuchało mnie coraz przyjemniej. Na dzisiaj to tyle. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do śledzenia całej serii Road to Glory zespołem Queen's Park Rangers. Już niedługo okaże się, czy uda nam się powalczyć o marzenia, czy uda nam się powalczyć o Premier League. No to byłoby coś wyjątkowego, a więc no ten sezon, który wygląda tak fajnie, może zakończyć się jeszcze bajkowo, no ale to już dowiecie się w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to tyle, dziękuję serdecznie, trzymajcie się, cześć.